Siema, dzisiaj pokażę Wam, jak sprawdzić, czy gra pójdzie Wam na PC-ta. Wchodzimy w naszą przeglądarkę Google. Link będzie w opisie do programu. Wchodzimy w tą stronkę, tą pierwszą. I tutaj mamy tak. I tutaj na dole pisze or select from the drop down. Klikamy tu i wybieramy grę, jaką chcemy. Na przykład ja chcę Call of Duty Black Ops i klikamy, jak wybierzemy, no to tu się wybierze gra i klikamy Can you run it? Klikamy, no i czekamy, jest analiza komputera i musimy chwilę poczekać i nam się wyświetli, czy mamy dużo, czy nasze wymagania się spełniają. Moje wymagania się, no, trochę nie sprawdzają. Gram akurat, no, filmuję akurat na starym kompie. Dajemy na dół i tu minimum. Nie ma Intel Core 2 Duo. RAM się zgadza, OS się zgadza, Video Card się nie zgadza, Pas się zgadza, no i wszystko. Tylko dwie rzeczy się nie zgadzają. Dobra. Jak będziecie chcieli typu takich filmików czy coś, to piszcie do mnie. Dzięki, myślę, że pomogłem.